Niesamowite, jak to się dzieje?
Hej, już jestem!
Ojku, już wróciła?
Pomożesz mi wypakować zakupy?
Yy, pomógłbym ci, ale mam jeszcze bardzo dużo pracy.
Ale ostatnio z ciebie pracuj się...
Tato, mogę cię na chwilę prosić?
Nie przeszkadzaj tacie, pracuję.
A, właściwie moim oczom przyda się odpoczynek od tego komputera. No, co tam?
Nie wiem, co się stało z moją maszyną do robienia przypinek.
Do robienia czego?
No wiesz, do robienia takich rzeczy. Dostałam ją pod choinkę.
Y, masz maszynę do robienia przypinek? Pierwsze słyszę.
No taka czarna, pamiętasz? Jeszcze rano leżała tutaj, a jak wróciłam ze szkoły, to jej już nie było. Na pewno nigdzie jej nie widziałeś?
Eee,
Dwadzieścia minut wcześniej.
może zrobię sobie przypinkę.
Hej, wróciłam ze szkoły!
E, nawet nie wiem, że masz coś takiego.
Andrzej, co ten klucz z maszyną Sary robi w naszej sypialni?
Wyrzuciłeś moją maszynę do kosza?
No bo rączka się zepsuła i spanikowałem.
Jak to się zepsuła?
Tato, gdzie to dać?
Wiktor, co robisz z łopatą do odśnieżania?
Odśnieżałem u babci.
Jak to? Przecież tata miał to zrobić.
Ale powiedział, że go bolą plecy.
Co?
O, jak bolą mnie plecy! To pewnie od tego siedzenia przy komputerze.
Naprawdę? To dziwne. Jak przed chwilą sprawdzałam, komputer był zimny jak lód. Tak jakbyś w ogóle go dzisiaj nie używał.
Chyba ktoś tu ściemnia, mamo.
Eee.
Tak jak się spodziewałam, wszystko wskazuje na to, że pani mąż cierpi na mitomanię.
Na co?
Twój tatuś jest nałogowym kłamcą.
A można coś na to poradzić?
Tak się akurat składa, że mam przy sobie eksperymentalny środek leczący takie przypadłości, stworzony przez sztuczną inteligencję.
Naprawdę?
O, ale fajnie.
Ale ta technologia szybko się rozwija.
To bardzo silny lek. Proszę dopilnować, by mąż zażywał go codziennie, ale nie więcej niż jedna mała łyżeczka na dobę.
To w tym momencie Andrzej zapomniał, jak się kłamie.
O rany, wyżłopał pan wszystko?
No co, było bardzo smaczne.
Ojejku, co teraz? Nie mam pojęcia. To lek eksperymentalny. Muszę to skonsultować z czatem G P T. Żegnam.
Tato, jak się czujesz?
Zupełnie normalnie.
Jakiś czas później.
Ale ekstra! Tato, patrz na to!
Co to?
Plakat! Zrobiłam go zupełnie sama. Fajny?
Mm, zbyt jaskrawe te kolory i musisz jeszcze popracować nad kreską.
Jak to?
Nie marnuj proszę więcej papieru fotograficznego na takie rzeczy.
Co mu się stało?
O, co tam masz?
Nieważne.
Ach, te nastolatki. Mężuś, zobacz, Kaśka znowu kupiła sobie taką samą sukienkę jak moja.
A no rzeczywiście. Ale wygląda w niej dużo lepiej od ciebie.
Co ty powiedziałeś?
No naprawdę jest wyższa, więc materiał się tak nie marszczy.
No chyba sobie żartujesz.
O, to chyba mój.
Zaczekaj, musimy poważnie porozmawiać. Mam nadzieję, że to, co powiedziałeś...
Czekaj, czekaj, to z pracy. Halo?
Andrzeju, dostaliśmy bardzo ważne zlecenie. Na przyszłą środę musisz przygotować kampanię reklamową dla największej firmy odzieżowej w Europie. To niezwykle wymagający klient i bardzo nam na nim zależy. Mam nadzieję, że jesteś zwarty i gotowy do pracy.
E, właściwie to nie.
Słucham?
Ostatnio w ogóle nie mam pomysłów i nie chce mi się pracować. Poza tym, skoro to największa firma w Europie, to po co im reklama?
Chyba sobie żartujesz. Przecież od tego zależy przyszłość mojej firmy. Chyba nie odmówisz swojemu ulubionemu zleceniodawcy.
Ale ja ciebie nie znoszę. Zawsze przychodzisz z najbardziej czasochłonnymi projektami i najmniej płacisz.
Co takiego?
Dzień dobry, tu Julia, żona. Mąż był dzisiaj u dentysty i dostał zbyt dużą dawkę gazu rozweselającego i teraz zabrało mu się na żarty.
O, to wiele tłumaczy.
E, odzwoń do pana później. Do widzenia.
Naprawdę byłem dzisiaj u dentysty? Zupełnie nie pamiętam.
Tato, podrzucisz mnie na angielski? Jestem już trochę spóźniona.
Jasne, kotku.
E, Andrzej, chyba powinniśmy najpierw porozmawiać.
Szczerze mówiąc, nie chce mi się i mam ochotę się przewietrzyć.
Wiecie co, może zostawcie dla nas łapki w górę.
Tato, zwolnij, jedziesz o pięć kilometrów za szybko.
Ojejku, przecież sama mówiłaś, że się śpieszysz.
Ale nie aż tak.
Poza tym w zeszłym tygodniu można tu jeszcze było jechać siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
No ale z jakiegoś powodu zmienili te przepisy. Najważniejsze to...
O nie, policja!
Widzisz, mówiłam, żebyś zwolnił.
Dzień dobry, pani władzo.
Dzień dobry, aspirantka Anna Jabłuszko.
Jabłuszko? Ale śmieszne nazwisko.
Co pan powiedział?
No, że ma pani śmieszne nazwisko.
Dokumenty proszę.
E, tak, proszę bardzo.
Czy wie pan, dlaczego pana zatrzymałam?
Oczywiście, przekroczyłem prędkość o pięć kilometrów na godzinę.
Chwila, moment. Czyli widział pan znak i mimo to złamał pan przepisy?
E, no tak.
Za pana zuchwałość dostanie pan pięć punktów karnych.
Tato, nie mogłeś powiedzieć, że nie widziałeś tego znaku? Na pewno byś dostał niższy mandat.
No ale przecież widziałem ten znak. Do tego na skrzyżowaniu zapomniałem dać migać.
Słucham? W takim razie dodatkowe dwa punkty karne. Mam nadzieję, że jest panu wstyd.
Właściwie nie bardzo.
Co pan powiedział?
E, tata tylko żartował.
No mam nadzieję. Proszę tu mandacik i życzę panu miłego dnia.
A ja pani nie życzę miłego dnia.
Tato, bądź już cicho.
Ech, co za brak szacunku dla funkcjonariusza.
No pięknie, przez tą akcję z policją połowa lekcji mi przyleciała i już nie ma sensu tam jechać.
No co, przecież mówiłem tylko prawdę.
O, już wróciliście? Co tak szybko?
A, to długa historia, potem ci opowiem.
Andrzej, słuchaj, zajrzysz do Wiktora, od pół godziny siedzi w swoim pokoju i jest podejrzanie cicho.
No okej. Hej, co tam robisz?
Uczę się fizyki molekularnej.
Wow, a po co ci ta wiedza?
Gdy dorosnę, to chcę być astronautą.
Co? Przecież ty nigdy nie zostaniesz astronautą.
Co? Czemu tak mówisz?
Bo każdy jak jest mały chce zostać astronautą. Albo piłkarzem, a potem życie to wszystko weryfikuje.
Dlaczego?
Bo to bardzo trudne. Na twoim miejscu bym sobie odpuścił.
O hej, kochani, upiekłam wam ciasto bananowe.
Ciacho!
Fuj, bananowe?
Jak to fuj? Przecież zawsze mówiłeś, że to twoje ulubione.
Nie chciałem ci robić przykrości, tak naprawdę nie znoszę bananowego.
Co?
Poza tym zawsze wychodzi ci zakalec.
No wiesz co, synku, jesteś dzisiaj wyjątkowo złośliwy.
Nie wiem, o co jej chodzi. Ja tylko mówię prawdę.
To pewnie od tej mikstury.
Rzeczywiście.
Mam nadzieję, że nie zostanie mu tak na zawsze.
Lepiej zadzwonię do tej lekarki.
Dzień dobry, pani Julio. Właśnie miałam do pani dzwonić.
Pani doktor, z moim mężem jest naprawdę źle. Kiedy ta mikstura przestanie działać?
Bez obaw. Chat G P T powiedział mi, że lek przestanie działać w ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin.
czterdzieści osiem godzin, tak?
Co? czterdzieści osiem godzin?
Możecie się cieszyć, że nie ma żadnych efektów ubocznych.
<laughs> Wręcz przeciwnie.
To co my mamy z nim zrobić przez najbliższe dwa dni?
Najlepiej zabrać mu telefon, zamknąć go w jakimś pokoju i ograniczyć kontakt z ludźmi do minimum.
Dobra, ja się tym zajmę.
Teraz jest bezpieczny.
Dziewczyny, dlaczego mnie tu zabarykadowałyście?
To dla twojego dobra, tato.
No ale czemu właśnie w łazience?
Na wypadek, gdybyś potrzebował do toalety.
A wiecie, że te drzwi otwierają się do wewnątrz?
To będzie trudniejsze niż myślałam.
Zostawcie łapki w górę, żebyśmy przetrwali te dwa dni i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Hej. O, jak bolą mnie plecy! To na pewno od tego siedzenia przy komputerze.
Ojejku, co teraz?
Ośle, jak się czujesz?